Początki programu dwunastu kroków to jest rok tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy. Wtedy dwóch alkoholików postanowiło wyjść ze swojego nałogu. Bill W. i doktor Bob dali z siebie no, tyle, ile mogli wzajemnie. Zaczęli się spotykać i próbować przerwać ten zaklęty krąg nałogu. I stworzyli program, który początkowo miał kilka, dziś ma dwanaście kroków, który jest programem uniwersalnym, ratującym życie. I dlatego zajęliśmy się wraz z Jackiem Racięckim i księdzem Maksymilianem Popowem próbą przełożenia tego na audycję, na taki dźwiękowy, można powiedzieć dźwiękową ściągę, jak przejść dwanaście kroków. Ponieważ wszyscy trzej jesteśmy katolikami, chrześcijanami, to najbliższa nam była adaptacja tego programu właśnie dla chrześcijan. I myślę, że to, co na tej płycie jest cenne, co w tym programie jest cenne, to to, że każdy z nas ten program wdrażał w swoim życiu. Ja osobiście powiem, że zawdzięczam wolność, miejsce, w którym jestem, rodzi- rodzinę, czystość i trzeźwość właśnie dwunastu krokom. Więc nie dzielenie się tym programem z innymi, także poprzez formy medialne, uważałbym za grzech zaniedbania. Stąd nie tylko z potrzeby na głowę branej, intelektualnej, ale także z takiego przymusu duchowego ta płyta powstawała. Tym bardziej cieszy mnie osobiście bardzo, że jury festiwalu tak drogiego mi, w tak wspaniałym miejscu robionego, zauważyło nasz program, bo on naprawdę nie jest tylko dla ludzi, którzy już odnaleźli swoje uzależnienie. Może być również dla tych, którzy trwają w depresji, którzy mają poczucie, że ich życie jest niepełne, że czegoś tam brakuje, że gdzieś wpadli w jakiś niezrozumiały zupełnie kor- korkociąg pracy, może w pracoholizm już. Dla każdego z nas, dla wszystkich anonimowych grzeszników jest to drabina do nieba. Droga, która wiedzie poprzez zobaczenie siebie, później, gdy już zobaczymy, zaakceptowanie siebie, pokochanie wreszcie siebie, by Pan Bóg mógł nas przemieniać. Bez tej akceptacji, w pierwszej kolejności bez zobaczenia, potem bez akceptacji, wreszcie bez pokochania siebie, Pan Bóg nie będzie miał możliwości, żeby nas zmieniać. Także to zaproszenie dla wszystkich Państwa, dla wszystkich, którzy usłyszeli tę audycję, którzy jeszcze jej nie usłyszeli, żeby przyjrzeć się temu programowi, bo on jest Ze wszechmiar uniwersalny i, i dobry na każdą sytuację naszego życia. I nie jest to coś, co można przeczytać, odłożyć i zapomnieć. Jeszcze jeśli ktoś to przeczyta i spróbuje przejrzeć się w tym i żyć tym, to już nie puści tego narzędzia. Ono jest tak dobre, tak skuteczne, tak pewne i tak z Ducha Świętego, jak to tylko możliwe. Program dwanaście kroków z pewnością nie jest krojony tylko dla jakiegoś konkretnego uzależnienia. Już samo brzmienie kroków pokazuje to w sposób bardzo wyraźny. Dlatego, że mowa o substancji, bądź też o y, zachowaniu, które uzależnia, jest tylko w pierwszym kroku, a tak naprawdę tylko w pierwszej jego części. Wszystkie inne kroki, cała jedenastka, właściwie jedenastka i pół, dotyczy duszy człowieka, y, umysłu człowieka, człowieka po prostu, a nie jego uzależnienia. Dlatego tworząc tę płytę nie mieliśmy żadnej wątpliwości, że ona nie jest adresowana li tylko do alkoholików, czy nawet li tylko do chrześcijan, jak dajemy w podtytule, nie tylko dla chrześcijan. Ona jest tak naprawdę dla wszystkich tych, którzy nie odrzucają możliwości istnienia Boga osobowego, który nas kocha i który chce, żebyśmy żyli najpełniej z tym, co dostaliśmy, a dostaliśmy przecież bardzo dużo. Już obietnica tego, że jesteśmy na obraz i podobieństwo, mówi, że raczej nie jesteśmy tutaj na zmarnowanie, raczej nie jesteśmy tu na zatracenie, raczej nie jesteśmy tutaj po to, by szerzyć grzech, zniszczenie i wojny. Tylko jesteśmy powołani do czegoś innego. Ten program rzeczywiście pomaga to odkrywać w sposób, no nie chcę powiedzieć perfekcyjny, bo w moim przypadku na pewno nie perfekcyjny, ale jednak na tyle, na ile program wpuszczam w swoje życie, na tyle zaczyna się ono na nowo. I bardzo się cieszymy, że jury festiwalu zadecydowało, że pojawi się on w kategorii multimedia, to nasza płyta, a nie audycja radiowa, dlatego że możliwość obcowania z tą płytą daje równocześnie możliwość obcowania z programem. Każdego dnia przesłuchanie najlepiej małymi łyżeczkami, czyli jednego kroku, bądź nawet jego części, daje okazję do tego, by znaleźć tam pewne ziarna, rzucone przecież nie przez nas, tylko przez Ewangelię, bo sporo tam fragmentów Ewangelii, czy listów świętego Pawła, czy także fragmentów Starego Testamentu, przez y, tych, którzy przeszli te dwanaście kroków przed laty i zachowali trzeźwość, a tę zastępy można liczyć naprawdę w miliony. I nie, niektóre osoby nie tylko zachowały trzeźwość, ale też doszły do, do świętości. I to jest narzędzie naprawdę praktyczne, codziennego użytku. To też bardzo ważne, więc no, niezmiernie dumny jestem z tego, że mogłem uczestniczyć w tym przedsięwzięciu i że zostało ono zauważone również i liczę, że dzięki temu program dwunastu kroków trafi do tych, którzy powiedzieli, ale przecież ja od niczego nie jestem uzależniony, a, ale nie są w stanie siebie zaakceptować mimo braku uzależnienia, w każdym razie jawnego dla nich uzależnienia. Bardzo życzę Państwu, żeby z tym programem, żeby Państwo z tym programem mieli jak najwięcej do czynienia. On na pewno nikogo nie oskarża, nikogo nie osądza, nikogo nie niszczy. On daje nam uwierzyć w to, że jesteśmy Tacy, jacy być powinniśmy na, na, na dany moment. Jesteśmy tacy, jaki Bóg, jakich Bóg nam stworzył. Jedyne co, jedyna osoba, która może nam przeszkodzić dążyć do świętości, to my sami. Jedyne, co nas może odłączyć od miłości Boga, to jest nasz osobisty grzech.
Może zacznę od tego, że ja tak naprawdę nie czuję się człowiekiem mediów. Zostałem niejako przez Pana Boga uwikłany w mediach i od dziesięciu lat, blisko dziesięciu lat jestem w mediach jako twórca programu, najpierw Poradnia Uzależnień w Radiu Józef, obecnie programu Ku Wolności w Radiu Plus Warszawa. Zresztą ten program był nominowany już do festiwalu i, i uzyskał wyróżnienie w dwa tysiące trzecim roku, także eskalacja w postaci tej nagrody jest jakby dla mnie bardzo miła i pokazuje tylko to, że droga, którą idę, jest no, zauważana. I ja bardziej traktuję w związku z tym tą płytę i to nasze dzieło jako efekt i jednocześnie pomoc w rzeczywistej pracy z konkretnym człowiekiem, w jego uczeniu się, rozwijaniu, no, głównie rozwoju duchowym i konstatacji miejsca, w którym jest w życiu. Przedmiotem tego, czym się zajmuję w, w radiu, zajmowałem od początku, jakby od zarania było doświadczenie własne wychodzenia z zniewolenia, z uzależnienia i opartość tego na programie dwunastu kroków, co na początku jeszcze też spotykało się ze zdziwieniem lub niekoniecznie dobrym przyjęciem. Z czasem okazało się, że doświadczenie słuchania, a więc obcowania z tak no, proklamowanym pro, ideą programu i doświadczenia własnego znajduje coraz większą rzeszę zwolenników, coraz chętniej jest to słuchane i w związku z tym ta, ten program zaczął eskalować. W konsekwencji posypały się różne propozycje i trafiłem swego czasu trzy lata temu do księży Pallotynów z propozycją prowadzenia warsztatu według dwunastu kroków dla chrześcijan. I stąd wziął się obcowanie z programem w ujęciu dla chrześcijan, który w zasadzie jest dokładnie takim samym programem jak program znany pod hasłem A O-skim, choć ma zasadniczą różnicę. W programie A A jest bardzo uniwersalne pojęcie Boga, jakkolwiek się go pojmuje. Natomiast w programie dla chrześcijan, co jest bardzo istotne i znamienne, jest Bóg na ile go pojmuje. Bóg konkretny, Jezus Chrystus, na ile go pojmuje. Ta różnica, która mnie w żaden sposób nie uwiera z uwagi na to, że odnajduję się na ścieżce rozwoju duchowego w Kościele katolickim, no bardzo mi uzupełniła jakby moje doświadczenie dotychczasowe programu i pokazała, że to duchowe ujęcie, bardzo głębokie duchowe ujęcie, które udaje, udaje nam się na tej płycie jest przekazane, daje niesamowity, niesamowite przyspieszenie w zmianie i w nawróceniu.
Trzeba oddać też tutaj sprawiedliwość temu, że mówimy na płycie opierając się na podręczniku. Podręczniku, który przetłumaczył z niemieckiego ksiądz profesor Romuald Jaworski, który służy do prowadzenia właśnie takich zajęć grupowych w warsztatach dwunastu kroków dla chrześcijan, czy dwunastu kroków ku pełni życia. Jest to ważne, dlatego że płyta stała się jakby niezbędnym uzupełnieniem tego podręcznika. Ona stała się jakby takim przewodnikiem w warsztatach, które sam i inni prowadzący w tej chwili w Warszawie prowadzą. W związku z czym ta jej multimedialność jakby tutaj się bardzo dobrze uzupełnia. Są w mojej głowie pomysły zrobienia też ujęć filmowych obrazujących rzeczywistość kroków, czy rzeczywistość uzależnień, czy też głębiej rozumianych, bo ja bardziej chętniej posługuję się pojęciem zniewolenia tutaj w ujęciu tego programu, bo uzależnienie to jest coś właśnie sprofilowanego konkretnie, a, a alkoholizm, czy hazard, czy jakaś inna sytuacja. Natomiast zniewolenie często nie przyjmuje formy takiej bardzo konkretnej, sprofilowanej, a równie skutecznie nas zniewala, jak sama nazwa wskazuje. Czyli pozbawia nas wolności, a w związku z tym możliwości wolnego wyboru relacji z Bogiem, bo do tego program w rezultacie prowadzi. Myślę sobie, że to, że zostaliśmy zauważeni przez szanowne jury, co z, wielką, z wielkim szacunkiem chylę głowę, bo trzeba było prawie osiem godzin przesłuchać, no to daje mi taki asumpt do tego, żebyśmy pomyśleli o jakiejś kontynuacji, o jakimś rozszerzeniu być może multimedialności, być może o jakimś zrobieniu formy właśnie, nie wiem, komputerowej, czy czytników e-booków jako wsparcia, czy jako pewnego rodzaju podprowadzenia pod pracę grupową, bo ja sobie nie wyobrażam przemiany według programu dwunastu kroków w indywidualnym albo sam, samotnym ujęciu. Jest to możliwe tylko zapoznanie się i pewne zaciekawienie albo zachęcenie do pracy, która powinna odbywać się we wspólnocie. To jest jednak niezastąpione niczym doświadczenie.